Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny film z wykorzystaniem szyszek na te święta, na tegoroczne święta Bożego Narodzenia. Zrobimy sobie taką zawieszkę laskę cukrową i tradycyjny wianuszek. Potrzebne nam są szyszki, klej na gorąco, pompony, wstążka w wybranym kolorze, no i nożyczki. Zaczniemy od naszej laski cukrowej. No oczywiście musimy ułożyć te szyszki w kształt właśnie takiej laski, a następnie skleić ze sobą te szyszunie w całość. Najlepiej jest sobie na początek tak prowizorycznie skleić je, trochę tego kleju gdzieś tam może nam się zlewać, mogą one się ruszać, ale to nic, bo kiedy on zastygnie i mniej więcej ta szyszka jest już sklejona, chociaż jeszcze troszeczkę się dygota, to obrócimy sobie ją na drugą stronę i będziemy ją podklejać od spodu, bo tego spodu nikt widzieć nie będzie, bo on będzie na ścianie czy tam na drzwiach powieszony, a może nawet i na choince. Dlatego na razie nasza szyszka przysycha, a my zajmiemy się za ten czas stworzeniem kokardek, które będą zdobiły te szyszunie. Ja wybrałam tutaj zieloną wstążeczkę, taką cieniutką. Mam też szerszą, którą użyję, żeby stworzyć zawieszkę tej laski. Jak widzicie, kokardki już zrobione. Teraz obróciłam sobie te moje szyszunie delikatnie do tyłu. No i od spodu nakładam troszkę więcej tego kleju na gorąco, żeby sobie to wszystko stabilnie tutaj połączyć. Kiedy klej zaschnie, będziemy mogli wrócić na pierwszą część tej naszej laski cukrowej i zacząć dekorować ją już kokardkami. Mam tę samą grubą wstążkę w kolorze zielonym, o której Wam już wspomniałam. Z niej robię taki, można <laughs> powiedzieć, łańcuszek, taką zawieszkę. Przykleję ją również klejem na gorąco. No i żeby nie było widać tego przyklejenia, tego momentu styku wstążki z szyszkami, robię też z tego dużego kawałka tej szerokiej wstążki dużą kokardę, która będzie tam za chwilkę przyklejona. Zaraz do tego dojdziemy, bo tutaj już miałam gotowe te kokardki z wąskiej wstążki, no i postanowiłam je od razu przymocować. Oczywiście kolorystyka dowolna, możecie tutaj dać inny kolor wstążki. Nawet nie musi to być wstążka, możecie użyć innych elementów do dekoracji, do przyozdobienia tych szyszek. Ja akurat miałam taką wizję, no i tak ją też wykonałam. Tutaj już, jak widzicie, tworzę tę dużą wstążeczkę, która będzie u góry przy tej zawieszce przymocowana. No i na koniec jeszcze będę przyklejać tutaj pompony, bo stwierdziłam, że z tą wstążką to tak pusto, coś tu trzeba jeszcze dodać. <laughs> Te pompony trochę wyglądają jak śnieg, trochę jak bombki, więc myślę, że klimat zachowany tych świąt Bożego Narodzenia. No i tak prezentuje się nasza szyszkowa laska. A teraz przechodzimy do tego wianuszka. No tutaj mam troszkę mniejsze szyszki. Te pierwsze duże były kupione w Action, te mniejsze były kupione chyba na Allegro, ale już nie pamiętam, bo mam je naprawdę długo. Kupiłam taki duży worek tych szyszek i już po prostu od 3 lat je wykorzystuję do takich robótek.
No i mniej więcej układam sobie z takich podobnych rozmiarowo szyszek kółeczko, a następnie sklejam ze sobą te szyszunie tak samo jak w przypadku pierwszego pomysłu, czyli tej laski cukrowej. Na początek delikatnie, tak prowizorycznie, żeby po prostu stworzyć ten okrąg, a kiedy mi to przyschnie, to będę obracać na lewo i sklejać już tak porządną ilością kleju. Możecie też zrobić sobie okrąg wielkości tego waszego kręgu szyszek na przykład z filcu czy z bloku technicznego, taki cienki okrąg, dajmy szerokości centymetra i podkleić na tym te szyszki, ale ja jednak bałam się, że będzie on wystawał, a chciałam, żeby to były takie jak najbardziej proste, łatwe, z małą ilością składników do wykonania, no więc nie użyłam tutaj tego papieru od spodu. Fajna zabawa, polecam takie klejenie, tworzenie kształtów wcale nie jest trudne. Dobra, przechodzimy do kolejnego etapu. Tutaj jeszcze dokładam troszeczkę kleju, kiedy już mam cały ten okrąg sklejony. Jak widzicie, on już mi uschnął, więc teraz czas na stworzenie zawieszki. Z tej samej zielonej, szerokiej wstążki, której używałam przy pierwszym pomyśle, tworzę sobie zawieszkę tak samo jak tam. Składam po prostu taki dłuższy kawałek na pół. No i za ten złożony na pół koniec, sklejony klejem na gorąco, przymocowuję w dowolnym miejscu na moim wianuszku z szyszek. Następnie z tej samej wstążki tworzę sobie kokardę, która będzie przykrywać ten moment połączenia zawieszki z wianuszkiem. No i lecimy z przyklejeniem tej kokardki. A następnie będziemy sobie dekorować pomponami. Tym razem będą to już kolorowe pompony. Wybrałam takie najbardziej świąteczne kolory, jakie mi się kojarzą z tymi świętami Bożego Narodzenia. No i nasz wianuszek będzie już gotowy. Dajcie znać, czy te pomysły Wam się spodobały i czy wykonacie je razem ze mną. Liczę na to, że tak. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie i wpadnijcie na mój kanał po więcej inspiracji na takie świąteczne DIY dla Waszego domu i też dla najmłodszych, bo dla dzieciaków filmy również tworzę. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!